Tutaj mamy rodzinę CD25. No i zobaczymy, ta pszczoła dostała korpus pokarmu. Dostaje non stop ciasto i dostaje, jak widać tutaj, jakieś patyczki. Jest to pszczoła, która jest opisana u mnie maratonka. <laughs> CD25. Patyczki odkładam, one pełnią jakąś tam funkcję. Pod spodem jest ciasto. To ciasto odkładamy tutaj. Tutaj już jest bardzo dużo młodej pszczoły. Zobaczę, czy na górny korpus weszła pszczoła w celu czerwienia. Czy jest tu czerw? Czy jak skorzystały z tego pokarmu? Czy go dużo wyjadły? Nie, tutaj jest luz. A! I w ucho dostałem, bo sobie zajrzałem. Łeb wychyliłem i trochę je. Dzisiaj jest dosyć chłodno, to nie będę tutaj. No i dupa. To jest młoda pszczoła. Jung. Młodziutka. Patrzę, czy nie ma matki. Wyjadają oczywiście. Tutaj jest cała ramka zaczerwiona. Jest i matka. Chodzi sobie. Trochę będę więcej dymu używał, bo jest dzisiaj dosyć zimno. O, jest już truteń nawet. Cała ramka zaczerwiona. Trutowo też zaczerwiona. I trzecia ramka.
Też i czerw, i wygryziony czerw, i larwy. Ok. A dalej jest pokarm, który ochoczo pszczoły połykają. Zaczniemy od jakiejś ramki brzeżnej. Oczywiście pełna pokarmu. Tylko od razu mówię, ja tym pszczołom dałem pokarm. W zimę przełożyłem pokarm, bo zobaczyłem, że jest bardzo duże zużycie i dałem im po prostu pokarm. Piękna ramka młodej pszczoły, zaczerwiona. Cała zaczerwiona ramka z larwami. Cała ramka larw. Dzisiaj mam dzień przed Wielkanocą. Przed Wielką Sobotą, Wielki Piątek. Tu czerw się wygryza. Tu się wygryzł czerw i larwy. Są? Tutaj są larwy i wygryziony czerw. Tu już nastąpiła wymiana pszczoły.
Tutaj jajeczka. Jajeczka, jakiś wygryziony czerw. Trudnie powygryzane. Larwy. Wygryziony czerw. No i tu pokarm wyjadają. Pszczoła po użyciu dymu, nie pokażę tego, schodzi na dół. Nie są jakoś mocno kąśliwe. Musiałem tu dużo dymu użyć, ale jest tylko 9 stopni ciepła. Więc dajemy im, niech wyjedzą do końca. Tu mają zasoby od góry i dlatego te patyczki. CD 25, czyli maratonka. Głupie są te nazwy, w ogóle są bez sensu, ale widzę, że dużo osób chce, żeby to jakoś było nazwane, więc to jest linia maratonka.